Hej, nazywam się Magdalena Tomalak, witam zodiakalne panny. Zobaczymy dzisiaj, co on albo ona, czyli osoba, o której myślisz, naprawdę do Ciebie czuje. Zaczniemy od ogólnej energii. Zobaczymy, jaką ogólną energię, jakie nastawienie wobec Ciebie ma Twoja osoba. Karta Diabeł, karta Kapłanka, karta Gwiazda i karta Pustelnik. Okej, więc mam takie poczucie, jakby była cisza obecnie między Wami, nie było za dużo komunikacji, właśnie za dużo albo wcale. Tak jakby, no, karta Pustelnik to jest karta, która symbolizuje zodiakalne panny i tutaj mamy tą osobę na tej karcie odwróconą jakby plecami do świata, więc mam poczucie, jakbyście Wy byli tutaj czymś, nie wiem, obrażeni, urażeni, czy na tą osobę, tak, albo może przechodzicie przez coś innego, tak, z jakiegoś innego powodu, niekoniecznie z powodu tej osoby, ale z jakichś innych powodów jesteście bardziej wycofani, teraz zwróceni bardziej ku sobie, ku takiemu swojemu wewnętrznemu światu, swoim wewnętrznym sprawom, no albo właśnie wobec tej osoby, tak, między wami być może coś się wydarzyło, że nie macie z tą osobą po prostu ochoty rozmawiać, więc mam takie poczucie, tak jakby ta osoba szukała kontaktu, czekała może na kontakt z waszej strony, może zastanawia się, zobaczymy, co mamy dalej za chwilkę, ale może zastanawia się, jak ten kontakt nawiązać albo co zrobić, żeby was wyciągnąć właśnie z tej jaskini, żeby zmienić tą energię między wami. No tutaj mamy kartę wieża jeszcze, więc mam poczucie, że rzeczywiście mógł być jakiś konflikt między wami, tak? Coś, co sprawiło, że wy się trochę wycofaliście, takim chłodem tutaj z waszej strony wieje, a tak jakby ta osoba, no, zastanawiała się, co tu teraz z tym <laughs> zrobić, z tą sytuacją zrobić. <clears throat> Zobaczmy dalej, co ta osoba do ciebie czuje. As monet, dziesiątka kielichów, królowa mieczy, Król monet, karta rydwan i szóstka kielichów. Okej, tak po stronie tej osoby mam takie poczucie, że no, ta osoba jest jakby tak ciepło, pozytywnie, towarzysko nastawiona wobec ciebie, ale was tutaj widzę właśnie jako tą królową mieczy. Tak jak wy byście byli chłodno, może negatywnie wręcz nastawieni do tej osoby z jakiegoś powodu. I Mam takie poczucie, że trochę to jakby tą osobę w taki zamęt wprowadza, trochę w takie, tak jakby ta osoba się czuła jakby niepewnie w tej sytuacji, a może inaczej, tak jakby ta osoba, jeżeli chodzi o odczucia, uczucia tej osoby wobec ciebie, to tak jakby były ciepłe, tak jakby ta osoba była pewna tego, co czuje do ciebie, ale tak jakby miała wątpliwości co do tej relacji z racji tego, jak wy się tutaj teraz czujecie, tak, albo jak wy się zachowujecie, czy jaką postawę macie wobec tej osoby. Tak jakby to sprawiało, że ta osoba teraz no, nie wie, co ma dalej robić, tak? Nie wie, jaką decyzję ma podjąć, czy w którą stronę iść, czy jak się wobec siebie zachowywać. Więc jeżeli chodzi o to, co ta osoba do ciebie czuje, to mam wrażenie, że właśnie, że przy tobie czuje się bardzo dobrze, że ma takie poczucie spełnienia, że dobrze się tej osobie z tobą rozmawia. Może ma też takie nastawienie, że chciałaby być właśnie tak jak ten król monet tutaj dla ciebie, tak zapewnić ci dobrobyt, tak, jeżeli, no może jeżeli to jest mężczyzna, jeżeli kobieta, to może pod takim kątem zadbać o ciebie w taki, zatroszczyć się, zaopiekować tak po kobiecemu, tak po żeńsku, w takiej żeńskiej energii <clears throat> tobą, tak, więc taką, no taką pozytywną energię, tak jakby ciebie ta osoba traktowała jako kogoś naprawdę wyjątkowego, jako kogoś, z kim ma też wyjątkową taką relację, takie poczucie, jakbyście znali się od dawna, takie poczucie, jakbyście byli sobie po prostu bliscy, tak wiecie, tak sercem bliscy, więc jeżeli chodzi o postawę tej osoby wobec ciebie, uczucia tej osoby wobec ciebie, to właśnie mam tutaj takie poczucie, że co do tego ta osoba jakby wie, że cię lubi, wie, że jej na tobie zależy, wie, że jesteś dla tej osoby ważna albo ważny i co do tego, tak jakby to była taka stabilna postawa wobec ciebie, tak? No ale właśnie z drugiej strony, tak jak wy byście byli tacy trochę, no nie wiem, no z jakiegoś powodu czy negatywnie nastawieni, czy właśnie tak chłodno nastawieni wobec tej osoby i to tak jakby było takie dla tej osoby, że no nie wiem, no jak ta, no to jak ty nie chcesz, no to nie wiem, to może się wycofa, tak? Albo może no jakby tak nic na siłę, nie? Dalej karta głupiec, dziesiątka mieczy i szóstka monet. Więc mam takie poczucie, jakby ta osoba właśnie no, szukała jakiegoś rozwiązania, zastanawiała się, co tutaj zrobić, żeby wyrównać tą energię między wami, żeby jakąś harmonię przywrócić, odświeżyć jakoś tą relację, przywrócić właśnie do tego, co było wcześniej, ale no, mam poczucie właśnie, że jakby że no jak wy jesteście, wiecie, no jak ktoś jest tak plecami odwrócony do kogoś, no to wiecie, to też ta druga osoba nie wie, czy no co, czy dać wam spokój, bo potrzebujecie, czy co, jak zagada, to się będziecie cieszyli, że zagadała, czy jak zagada, to się jeszcze wkurzycie i obrazicie, jeszcze wiecie, naskoczycie na tą osobę, że wam przeszkadza i w ogóle, że wam po co się odzywa i że wy sobie tego nie życzycie, więc tutaj mam takie poczucie, że ta osoba się tak niepewnie czuje, bo nie wie po prostu, jak ma się odnieść jakby do was, do waszej obecnej energii, do waszej obecnej postawy. Więc zobaczmy, jakie wy macie nastawienie do tej osoby, o co tutaj chodzi. Jakie wy macie nastawienie do tej osoby. Dziesiątka mieczy też, czyli no widzicie, tutaj mieliśmy tą wieżę. A, pod spodem mamy kartę kochankowie, okej. <laughs> Tak mi tutaj zaświtało. Okej, więc no nie najgorzej. No ale w każdym razie tutaj mamy też dziesiątki mieczy po jednej, po drugiej stronie, czyli ewidentnie był tutaj jakiś konflikt między wami, jakaś trudna sytuacja, która was no, poróżniła, podzieliła, gdzie jakby obydwoje poczuliście się zranieni tą sytuacją, aczkolwiek mam wrażenie, że wy bardziej, że was to o wiele bardziej jakby poruszyło, bardziej zabolało, albo może bardziej się też po części troszkę tak czuję, że może się dumą bardziej odnieśliście tutaj, no ale zobaczmy. Dalej paź monet, ósemka kielichów, król kielichów. Okej, więc wy możecie mieć takie wrażenie, jakby tak jakbyście oczekiwali w takiej sytuacji, jakiejś tam konfliktowej sytuacji większego takiego ciepła od tej osoby, większej takiej empatii, więcej zrozumienia wobec was, a tak jakby ta osoba się tym nie wykazała. I może z tego powodu właśnie kwestionujecie, czy to w ogóle jest osoba dla was, tak? Że tak jakby, no ej, ja potrzebuję kogoś, kto bardziej pokazuje, że mu zależy, kto bardziej jakby ma większą taką uważność na mnie, kto ma więcej jakby przestrzeni na moje emocje, więcej takiego zrozumienia, a nie takiego szorstkiego jakiegoś podejścia, tak? Że robimy tak albo tak, a jakby bez patrzenia właśnie na waszą reakcję, bez takiego bardziej, większego wyczucia. I myślę, że to tak jakby może widzicie, że okej, z takiego bardziej racjonalnego punktu widzenia ta relacja może ma sens i to jest dobrze, i tamto jest dobrze, i tu się dogadywaliście, i tam się dogadywaliście, ale jakby ten element tych emocji, właśnie takiej empatii, takiej uważności na was, czy na drugą osobę ogólnie u tej osoby, powiedzmy, że szwankuje albo nie jest po prostu na takim stopniu, nie jest w takim stylu, jak wy byście sobie tego życzyli, jakbyście tego po prostu potrzebowali, jak jest to dla was po prostu istotne i ważne. <clears throat> Więc możliwe, że tutaj pod tym kątem to mógł być taki trochę, nie wiem, <laughs> gwóźdź do trumny trochę tej relacji, albo może się okazać taki istotny moment, tak? No tak jakbyście byli na takim rozdrożu, że ta sytuacja naprawdę sprawiła, że wasze drogi mogą się rozejść. I tutaj mamy jeszcze piątkę buław. I tak jakbyście się, no właśnie, zastanawiali, tak mi to przeszło przez myśl przed chwilą, tak jakbyście się zastanawiali, czy to ma sens. No i o tym zwrotnym momencie, no jakby bardzo istotny moment, no bo pytanie, czy odpuścicie i się te drogi rozejdą, czy jest w ogóle sens i tak jakbyście się zastanawiali, czy jest w ogóle opcja, czy jest w ogóle taka możliwość, żeby się dogadać, że ta osoba jakby to zauważy, czy ta osoba w ogóle będzie chciała, czy chciałaby zmienić swój sposób, nie wiem, takie podejście do was, swój sposób takiego jakby zachowania, obchodzenia się z wami, z waszymi emocjami, czy w ogóle, no właśnie, czy ta osoba w ogóle chce, albo może, no dla części z was może być też tak, że od jakiegoś czasu już się z tą osobą spotykacie, albo jesteście może długo w związku i no i notorycznie takie sytuacje się może pojawiały, tak? Więc to już była taka sytuacja, gdzie doszliście do wniosku, że dobra, no już tyle razy próbowałam, czy próbowałem tłumaczyć, mówiliśmy o tym, rozmawialiśmy o tamtym i dalej jest tak samo, tak? Więc no nie widzę jakby sensu w tym, żeby tłumaczyć coś po raz setny, tak? I próbować ponownie. I karta sprawiedliwość. No właśnie taki zwrotny moment, tak? W którą tutaj stronę, jak to się potoczy. Tak jakbyście mieli też trochę takie nastawienie, że no teraz zależy od tej osoby. Czy ta osoba rzeczywiście, powiedzmy, jakby zmięknie i zauważy to, co w was najbardziej zabolało, tak? Poczuje te emocje, jakby wykaże się tą empatią w stosunku do was, czy nie? No dobra, zobaczmy z kart emocji po stronie tej osoby. Karta radość, ulga, rezygnacja, przygnębienie, karta zachwyt i karta zaufanie.
I tak się zastanawiam, na ile w ogóle ta osoba ma świadomość tego, o co Wam chodzi. Dla części z Was, no, tak jak mówiłam, u części z Was może rzeczywiście było tak, że kilka razy już się taka podobna sytuacja wydarzyła, tylko to też nie znaczy, że wiecie, jak to jest czasami, jak nas coś boli, jak coś nam się nie podoba, czyjeś zachowanie nas rani, to często jakby mówimy tej drugiej stronie, że bo ty zawsze to, albo ty zawsze tamto, ale czy jakby jakoś tam zwracamy uwagę, czy o czymś rozmawiamy, ale często jest tak, że jakby nie dochodzimy do sedna, jakby krążymy wokół tego, co nas najbardziej boli, bo sami boimy się powiedzieć o tym, boimy się zakomunikować, albo sami siebie nie rozumiemy tak w 100%, albo nawet nie chodzi o 100%, tylko o ten jakiś, czasami jakiś jeden element, jakąś jedną emocję, która gdzieś nas zakuła, jakieś jedno słowo, czy jakaś, nie wiem, konkretna taka postawa, taki właśnie jeden element, który czasami nas bardzo boli, tak? I próbujemy, coś tam komuś mówimy, tłumaczymy, próbujemy się jakoś dogadać, ale zawsze właśnie jest tak, że krążymy jakby dookoła tego tematu, tak? Bo boimy się w ogóle powiedzieć o tym, bo to już wymaga takiej, wiecie, otwartości, wrażliwości, której no, my często się sami po prostu boimy, tak? No bo wtedy się naprawdę otwieramy i wystawiamy na jeszcze większe zranienie. Ale często jest tak, że dopóki o tej jednej rzeczy nie powiemy, to ta druga strona po prostu nie rozumie. Niby rozumie, ale wiecie, tak jakby nie ma... No, ten brakujący element tutaj mi się tak pojawia. I dlatego zastanawiam się, czy ta osoba wie, o co chodzi, bo dopóki my nie mówimy o tej jednej rzeczy, krążymy dookoła tematu, to tak jakbyśmy my sami zgadywali, o co nam chodzi i w taki sam sposób to komunikowali. I ta druga strona też tego nie rozumie, więc ona zgaduje później, tak? I może to jeszcze, wiecie, jeszcze trochę głuchy telefon zawsze w komunikacji się pojawia, że ktoś, my coś mówimy, tak druga osoba trochę inaczej to zrozumie, więc my niby wiemy, o co nam chodzi, a bardziej to jest na zasadzie, że oczekuję, że ta osoba się domyśli, o co mi chodzi po tym, co mówię, tak? Po tych kilku słowach, które rzucam, domyślam się, że ta osoba, znaczy oczekuję, że ta osoba domyśli się, że chodzi mi tutaj o to jedno słówko, którego nie mówię. Trochę jak w grze w tabu. I tutaj mam takie poczucie, jakby zachowanie tej osoby, jakby ta osoba właśnie nie, jakby tej osobie brakowało od Was wystarczająco dużo informacji, albo tej jednej właśnie informacji konkretnej odnośnie tego, o co tutaj chodzi i czego Wy tak naprawdę chcecie od tej osoby.
I przez to tak jakby ta osoba no właśnie nie do końca rozumie i próbuje zgadywać, próbuje się zachowywać tak jak tak, raz tak, raz siak, tak jak zakłada, albo tak jak zrozumiała, że wy tego oczekujecie, ale to właśnie nigdy nie jest to, o co wam chodzi, bo tak jakby to nie było tutaj zakomunikowane. Więc jeżeli chodzi o, wracając do tematu, jeżeli chodzi o uczucia tej osoby, to mam wrażenie, że uczucia tej osoby same w sobie są w porządku i są naprawdę ciepłe i fajne i że tej osobie zależy na was, ale jeżeli chodzi tutaj no, o komunikację między wami, tak jakby tutaj coś brakowało i myślę, że ta rezygnacja tutaj, to przygnębienie, ta taka negatywna energia, negatywne emocje, które tutaj mamy, że one są wynikiem tego, że ta osoba po prostu jakby chce dobrze, ale nawet nie rozumie, jakby nie wie, jak ma to dobrze zrobić, bo nie ma wystarczająco dużo informacji, tak? Albo nawet niewystarczająco dużo. Właśnie nie chodzi o to, że tych informacji nie jest dużo, tylko chodzi o to, że właśnie nie ma tej jednej konkretnej informacji, która by tutaj była potrzebna. No, a żeby to zrobić, no to wy byście też musieli bardziej się wsłuchać w siebie i doprecyzować, co tutaj jest tym elementem, tak? I zakomunikować no to też w taki sposób, który ta osoba zrozumie. Oczywiście, no, to też nie jest wcale łatwe. No i pytanie, czy wam się chce i czy wam zależy na tej osobie na tyle, żeby w taki sposób do tego podejść. No dobra, zobaczmy po waszej stronie parę kart emocji. Karta napięcie, więc no ewidentnie jest tutaj takie zastanawianie się właśnie o tym, co zrobić dalej i czy odejść, czy zostać. Bezsilność, smutek, karta zazdrość. To mi się kojarzy właśnie z takim chronieniem siebie. I to jest właśnie to niemówienie o tym, co mnie najbardziej boli, bo to, co mnie najbardziej boli, to jest taka najbardziej wrażliwa część mnie, a żeby o tym powiedzieć, no to już trzeba mieć odwagę. To nie jest łatwe. To jest łatwe, jak się o tym mówi, tak? Ale to wcale nie jest łatwo zrobić. Nie jest łatwo samego siebie zrozumieć na tyle, żeby umieć to jeszcze zakomunikować i jeszcze do tego właśnie mieć odwagę, żeby o tym powiedzieć. Żeby odsłonić tą taką swoją jakąś, wiecie, delikatną część komuś innemu. A zwłaszcza jeżeli no, nie do końca tej osobie ufacie, tak? No ale no, tak jest w relacjach. To jest takie ryzyko. No dobra, zobaczmy jeszcze dalej, co tutaj mamy. Karta ciekawość, czyli no właśnie to jest takie, że nie chcę mi się z tobą gadać, nie odzywaj się do mnie, bo mnie ranisz, ale z drugiej strony, no kiedy w końcu zagadasz i powiesz to, co ja chcę usłyszeć. I obojętność, no więc takie troszkę No, mocno tutaj czuję, wrócę do tego, co mówiłam, że mocno tutaj czuję, że wy nie do końca sami siebie rozumiecie. A oczekujecie, że ta druga strona zrozumie. No ale nie wiem, chyba nikt, no nie wiem, może ja bym umiała, ale tutaj też nie do końca umiem akurat w tym przypadku. A ta osoba na pewno nie czyta wam po prostu w myślach. I mimo tego, że chce dobrze, no to tak jakby miała trochę ręce związane, tak? No bo no nie wejdzie wam do głowy, nie załatwi za was czegoś, co jest tak naprawdę po waszej stronie. Bo to wy macie siebie najpierw zrozumieć, a nie oczekiwać, że ktoś was zrozumie, bo nie macie już 3 miesięcy, a ta osoba nie jest waszą mamusią, żeby się domyśleć, czy wy chcecie jeść, czy wam zmienić pieluszkę. Dobra, zobaczmy jakąś kartę porady w takim razie dla was na tą sytuację. Karta seksualność, karta cierpliwość i karta prokrastynacja. <laughs> W sumie czuję jak takie potwierdzenie tego, o czym już mówiłam, jak często zresztą przy tych kartach porady. Ale zobaczcie, takie mam wrażenie, jakbyście mieli taką postawę, że czekacie, aż ta druga osoba coś zrobi, a tak naprawdę tak jakby poradą było to, że to wy musicie wejść jakby do tego swojego domu, że to wy się musicie jakby zagłębić w tym, co się z wami dzieje, tak? Wejść tutaj jakby do tej takiej swojej jaskini wewnętrznej, wsłuchać się w siebie, a nie po prostu, wiecie, siedzieć i czekać i no, oglądać sobie, wiecie, paznokcie, <laughs> gapić się w telefon, że tak, wiecie o co chodzi, tak patrząc w sumie na ten obraz, jak mówię, i czekać po prostu tak biernie, aż ta druga osoba się domyśli, aż ta druga strona zrobi krok w waszą stronę, tak? Czy no, że domyśli się i zrobi coś, żeby was tutaj zadowolić. Nie mówię, że ważnym elementem jest tutaj to, że wy macie wychodzić z inicjatywą. Pierwszym ważnym elementem jest to, żebyście wy zrozumieli, o co wam chodzi, tak? Co was tak zawsze boli najbardziej w relacjach, w relacji z tą osobą, w tych różnych sytuacjach, gdzie może takie samo zachowanie się właśnie powtarza, tak? Podobne sytuacje się powtarzają. Co takiego się w was dzieje w tych sytuacjach? Czy że to, że się czujecie niewidziani, niesłyszani, czujecie się odrzucani, nieważni? O co tutaj chodzi?
Bo to jest takie, coś tutaj jest takiego brakującego. I no mocno naprawdę mam poczucie, że ta osoba byłaby otwarta, żeby to zrozumieć. Tylko no, jak wy nie rozumiecie sami siebie, no to co? Ta osoba okej, przyjdzie, wyciągnie rękę po raz kolejny prawdopodobnie i no i co? Jakby jak nie będziecie potrafili później porozmawiać o tym, wyciągnąć jakichś wniosków, tak? Coś powiedzieć tej osobie, jakby dać jakąś wskazówkę, o co chodzi na przyszłość, tak? Jakby czego tak naprawdę oczekujecie, no to następnym razem się to samo powtórzy. Bo znowu będzie ten jeden element omijany, tak? I znowu będziecie krążyć w kółko i ta osoba znowu jakby trafi w ten element, tak? Bo nie ma świadomości, że to jest wasz taki czuły punkt. Bo wy nie macie świadomości, że to jest taki wasz czuły punkt. Więc czuję, że to jest takie, że zamiast po prostu siedzieć i czekać, aż samo się coś wydarzy, aż ta osoba się znowu ugnie, że aż ta osoba się domyśli, no to po prostu trzeba swoją robotę zrobić, tak? Spędzić czas ze sobą, posiedzieć ze sobą, wsłuchać się w siebie, zrozumieć siebie przede wszystkim. No teraz naprawdę wiedzy nie brakuje. Wszędzie w internecie jest mnóstwo świetnych książek, poradników, nawet na jakąś sesję do kogoś można iść, kogoś, kto pomoże Wam siebie zrozumieć, bo to wcale nie jest łatwe, nie? Ja wiem, że to nie jest łatwe, no ale potrzebne. No, okej, no dobrze, w takim razie to by było tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że to czytanie było dla Was pomocne. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał, żeby nie ominąć kolejnych czytań, kolejnych nagrań, które regularnie publikuję. I życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia.